Po niosącej zniszczenie pierwszej wojnie światowej Polska wreszcie odzyskała upragnioną niepodległość. Stało się to w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, po stu dwudziestu trzech latach nieobecności naszego kraju na mapach politycznych Europy. Sytuacja w Polsce była trudna. Jej tereny były wyniszczone zaborami, wojną oraz ciężkimi walkami granicznymi. Polska potrzebowała prezydenta. Dlatego też w pierwszych latach istnienia drugiej Rzeczpospolitej toczyły się dyskusje na temat tego, jaka ma być jego rola w strukturze władzy. Część dyskutantów uważała, że powinien on pełnić funkcję reprezentacyjną. Inne koncepcje przyznawały mu większą władzę. Ostatecznie ludność doszła do porozumienia. Sprecyzowano, że wyboru dokona Zgromadzenie Narodowe, połączony Sejm i Senat. Prezydent miał niewielkie uprawnienia, sprawował jednak władzę wykonawczą razem z rządem. Co ciekawe, konstytucja nie wymagała pisemnej zgody kandydata, którego zgłaszały marszałkowi Sejmu ugrupowania polityczne reprezentowane w parlamencie. Wybory odbywały się w sposób tajny. Prezydentem zostawał ten kandydat, który zyskał największą ilość głosów. Pierwszym prezydentem drugiej Rzeczpospolitej został niczego nieświadomy Gabriel Narutowicz. Narutowicz był ze Żmudzi, był szlachcicem herbu własnego. Jego ojciec umarł wcześnie, dlatego został z matką i bratem. Ukończył gimnazjum w Lipawie na Łotwie, a potem podjął studia na Wydziale Matematyczno-Fizycznym Uniwersytetu w Petersburgu. Niestety, z powodu choroby musiał je przerwać. Dużą część życia spędził w Szwajcarii, gdzie studiował i pomagał Polakom ściąganym przez carat. Powrót do kraju uniemożliwiał mu nakaz aresztowania wydany przez władze rosyjskie z powodu jego powiązania z proletariatem. W tysiąc dziewięćset siódmym roku został profesorem w katedrze budownictwa wodnego na Politechnice w Zurychu, a w tysiąc dziewięćset piętnastym został przewodniczącym Międzynarodowej Komisji Regulacji Renu. W czasie pierwszej wojny światowej brał udział w pracach Szwajcarskiego Komitetu Generalnego Pomocy Ofiarom Wojny w Polsce. We wrześniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku na zaproszenie polskiego rządu przybył do kraju, aby pomóc w odbudowie po rozbiorach. Angażował się w życie polityczne w Polsce. W grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku została wysunięta jego kandydatura na prezydenta, co było dla niego dużym zaskoczeniem. Kandydowanie odradzał mu Józef Piłsudski. Narutowicz na początku zamierzał odmówić, ale ostatecznie przyjął propozycję kandydatury. W pierwszej turze głosowania Narutowicz nie był na przedzie. Za to w drugiej turze otrzymał aż dwieście osiemdziesiąt dziewięć głosów. O jego wygranej przesądziły mniejszości narodowych oraz P S L Piast. I tak właśnie Narutowicz został pierwszym prezydentem Polski. Zaraz po wyborze Narutowicza zaczęły się protesty, na których pojawiały się hasła Precz z Narutowiczem i Precz z wybrańcem Żydów. Urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Narutowicz pełnił przez pięć dni. Jego zaprzysiężenie odbyło się jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku.
Tego dnia na Placu Trzech Krzyży doszło do starć między przeciwnikami i zwolennikami Narutowicza. Rannych zostało kilkanaście osób. Wzdłuż trasy przejazdu powozu przeciwnicy rzucali w prezydenta śnieżkami i kijami, a także próbowali go zatrzymać barykadą z ławek parkowych. Policja nie interweniowała. W pierwszych dniach po zaprzysiężeniu podjął próby stworzenia rządu pozaparlamentarnego. czternastego grudnia odbył się oficjalny akt przekazania mu władzy przez naczelnika państwa Józefa Piłsudskiego. szesnastego grudnia podczas wizyty w gmachu Towarzystwa Zachęty Sztuk Pięknych został zastrzelony przez malarza Eligiusza Niewiadomskiego, który był połączony z endecją. Stanisław Wojciechowski urodził się w Kaliszu piętnastego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku, ówcześnie stolicy rosyjskiej guberni na terenie tak zwanego Królestwa Polskiego. Nosił on pseudonim Wacław. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym przyszły prezydent ukończył męskie gimnazjum klasyczne w Kaliszu, a następnie rozpoczął studia na Wydziale Fizyko-Matematycznym Cesarskiego Uniwersytetu Warszawskiego. Na studiach rozpoczął działalność polityczną. Był członkiem tajnych antyrosyjskich organizacji niepodległościowych, aktywistą tworzącym związki zawodowe, a także członkiem Centralizacji Związku Młodzieży Polskiej Z. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku za udział w jednej z demonstracji niepodległościowych trafił na pewien czas do więzienia. W maju tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego został dwukrotnie aresztowany przez władze carskie. W obawie o bezpieczeństwo innych członków organizacji zdecydował się na emigrację. Uczestniczył w zjeździe Polskiej Partii Socjalistycznej P P S w Wilnie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, podczas którego poznał Józefa Piłsudskiego. dwunastego stycznia tego samego roku został wydalony z Francji na mocy decyzji administracyjnej jako szczególnie niebezpieczny działacz polityczny. Francja była wówczas sojusznikiem carskiej Rosji. W czerwcu zarząd Związku Zagranicznego Socjalistów Polskich zadecydował o wysłaniu do Królestwa Polskiego Wojciechowskiego, który miał poprawić sytuację P P S, e, przechodzącej kryzys i cierpiącej ze względu na brak spójności wewnętrznej. W działalności tej ściśle współpracował z Józefem Piłsudskim, z którym między innymi redagował socjalistyczną gazetę Robotnik. W trakcie swojej działalności w P P S zgromadził przede wszystkim broń. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Wojciechowski objął stanowisko ministra spraw wewnętrznych. Jego pierwszym zadaniem było zapewnienie spokoju społecznego podczas wyborów parlamentarnych do Sejmu Ustawodawczego. Zadecydował także o delegalizacji Komunistycznej Partii Polski, którą uznał za radziecką ekspozyturę. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym wstąpił do Polskiego Stronnictwa Ludowego Piast. dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku wieczorem Wojciechowski złożył przysięgę prezydencką. Wygrał zdecydowaną przewagą głosów. Gdy w czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku generał Stanisław Szeptycki wysłał do Sejmu projekt ustawy o najwyższych władzach wojskowych, zapowiadający zlikwidowanie Ścisłej Rady Wojskowej, w którym przewodniczącym był Piłsudski, rozgorzał ostry spór pomiędzy nim a marszałkiem. Wojciechowski próbował załagodzić spór. Wobec tego Piłsudski wysłał do prezydenta list, w którym zwracał się do niego słowami:
W sprawie honorowej postąpiłeś jak kacyk, który praw honoru nie szanuje i zapomina, że honor należy do ludzi personalnie, a nie urzędowo.
Pomimo tego prezydent próbował mediować pomiędzy zwaśnionymi stronami, jednak Piłsudski nie chciał kompromisu, a samego Wojciechowskiego traktował wyzywająco i jak służącego. piątego września tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego podczas pierwszej wizyty prezydenta we Lwowie miała miejsce nieudana próba zamachu na niego, w sprawie którego toczył się później proces. czternastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego zrzekł się stanowiska prezydenta przez majowe zamieszki. Podczas wyborów prezydenckich w maju i czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego przeciwnicy Piłsudskiego planowali ponownie zgłosić kandydaturę Wojciechowskiego na stanowisko głowy państwa. Ten jednak zdecydowanie odmówił. Był rozczarowany sytuacją w kraju i postanowił wycofać się z życia politycznego. W przewrocie majowym początkowo przebywał u Władysława Grabskiego. Odwiedził go tam wkrótce po swoim zaprzysiężeniu prezydent Ignacy Mościcki z misją mediacyjną od Piłsudskiego. Wojciechowski jednak po rozmowie z nim swojej córce powiedział:
Ja ich pośrednictwa nie potrzebuję, a z Piłsudskim pogodzę się na tamtym świecie. Nie chodzi o to, co zrobił mnie jako przyjacielowi, ale co zrobił prezydentowi.
Nowo wybrany prezydent R P urodził się pierwszego grudnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku w Mierzanowie. Podczas studiów na kierunku chemii na Politechnice w Rydze działał w polskich organizacjach socjalistycznych. Tam rozpoczął aktywną konspirację, najpierw w Związku Młodzieży Polskiej Z, a następnie w socjalistycznym Drugim Proletariacie. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku wyemigrował do Londynu, gdzie uczestniczył w pracach Związku Zagranicznego Socjalistów Polskich. Tam w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku zetknął się z Piłsudskim. Im dłużej przebywał z Józefem, a ich znajomość przybrała na barwie koleżeńskiej, Mościcki zaczął obierać go coraz większym zainteresowaniem. Ba, nawet zaczął być jego oddanym fanem, a przez to wiele ludzi go wkrótce za to oceniało i krytykowało. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku przeniósł się do Szwajcarii, gdzie na Uniwersytecie we Fryburgu otrzymał stanowisko profesora chemii. W tysiąc dziewięćset dwunastym objął katedrę chemii fizycznej i elektrochemii Politechniki Lwowskiej. Podczas pierwszej wojny światowej współpracował z Polską Organizacją Wojskową. Po odzyskaniu niepodległości zajął się pracą naukową. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku był dyrektorem naczelnym Państwowej Fabryki Związków Azotowych w Chorzowie. Naukowiec jednak zderzył się wkrótce z polityką jeszcze bardziej realnie niż mógł się spodziewać. pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku Zgromadzenie Narodowe wybrało Ignacego Mościckiego na prezydenta Rzeczypospolitej. Dzień wcześniej doszło do wyborów prezydenckich, w których wygrał Józef Piłsudski, ale marszałek nie przyjął powierzonego mu urzędu. Nazajutrz przeprowadzono więc ponowne wybory prezydenckie, w których, zgodnie z wolą Piłsudskiego, prezydentem został Ignacy Mościcki. Mościcki miał być kandydatem pozornie niezależnym i apolitycznym. Był jednak oddanym zwolennikiem Piłsudskiego, którego znał jeszcze z działalności w ruchu socjalistycznym. Jak sam opisywał:
Szanowni obywatele, muszę wam się do czegoś przyznać, czyli do mojej słabości. Kiedy pierwszy raz usłyszałem od Piłsudskiego, że zostanę prezydentem, nie byłem gotów. Czułem słabość. Czułem, że jestem słaby. Ale po nieprzespanej nocy, po tylu przemyśleniach, objawiło mi się, objawił mi się orzeł biały. I wiedziałem, że jestem gotów, aby być waszym prezydentem, aby prowadzić Polskę.
Marszałek potrzebował człowieka, który nadawałby się na symbol, ale byłby bez cienia realnej władzy. Był wielkiej miary uczonym, dobrym organizatorem przemysłu, ale nie miał żadnego doświadczenia w polityce. Skupiał swe zainteresowania przede wszystkim na przemyśle i gospodarce państwa polskiego, zatwierdzając wszystkie decyzje marszałka Piłsudskiego, na przykład o rozwiązaniu parlamentu, odroczeniu lub zamknięciu jego sesji. Jego rola sprowadzała się do funkcji reprezentacyjnych, rzeczywistym dysponentem władzy państwowej był właśnie Józef. Pomimo tego sam Piłsudski odnosił się do Mościckiego z szacunkiem, przestrzegając ściśle określonych norm protokolarnych, honorujących głowę państwa. Przez taki stan rzeczy Mościcki postrzegany był jako osoba sterowana przez Piłsudskiego. Przez przeciwników sanacji nazywany był lokajem Piłsudskiego, a na przykład premier Bartel znany był z cytowania ludowej piosenki o słowach tyle znacy co Ignacy, a Ignacy gówno znacy, <laughs> w odniesieniu do roli Mościckiego w polityce. Z kolei Adam Ciołkosz na wiecu w Tarnowie czwartego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku miał powiedzieć, że w Warszawie krąży powiedzenie, iż prezydenci R P nie mają szczęścia, ponieważ jednego zastrzelono jak psa, drugiego wypędzono jak psa, trzeci słuchał jak pies. W maju tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku został ponownie wybrany na prezydenta, a po śmierci Piłsudskiego stał się najważniejszą osobą w państwie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zakończyła się jego kandydatura. Dlaczego? Mościcki był przeciwnikiem ustępliwości wobec coraz bardziej natarczywych i bezczelnych żądań, żądań Niemiec. Łudził się, że wojny uda się uniknąć. Rankiem pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku o godzinie czwartej trzydzieści Mościckiego obudził telefon z informacją o niemieckiej agresji na Polskę. siedemnastego września prezydent Rzeczypospolitej przekroczył granicę polsko-rumuńską w Czeremoszu. trzydziestego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zrzekł się urzędu prezydenta, przekazując władzę na podstawie swych uprawnień i konstytucji Władysławowi Raczkiewiczowi. Mimo że każdy z prezydentów stanowił odrębną całość, mieli ze sobą także wiele wspólnego. Łączyło ich pochodzenie społeczne, każdy z nich pochodził z rodzin szlacheckich. Po ukończeniu szkół średnich każdy z nich poszedł na studia. Wszyscy zaznali też trudności związane z życiem na emigracji. W okresie poprzedzającym odzyskanie niepodległości wspierali oni działania Józefa Piłsudskiego oraz Legionów w walce o Polskę niepodległą. Co ciekawe, każdy z prezydentów trafił na swoje stanowisko raczej z przypadku niż ze świadomego wyboru. Mimo to każdy z nich starał się dbać o dobro ojczyzny. Był uczciwym człowiekiem, oddanym obywatelem, cenionym naukowcem. Niestety nieobeznani z bezkompromisową walką polityczną toczącą się w okresie drugiej Rzeczypospolitej, nie zawsze potrafili podołać obowiązkom przypadającym na urząd prezydenta.
Było nas trzech, w każdym z nas inna krew, ale jeden przyświecał nam cel. Za kilka lat mieć u stóp cały świat, wszystkiego w bród. Alfak i łyk i dyskusje po świt, niecierpliwy w nas ciskał się duch. Ktoś dostał w nos, to popłakał się ktoś, coś działo się.